Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Testujemy Prezenty. Dzisiaj zajmiemy się prezentami dla seniorów. Zapraszam! Pierwszą, mniejszą propozycją jest gra karciana Kojot od Portal Games. Jest to bardzo ładne złote pudełeczko. Całość jest utrzymana w klimacie indiańskim. Karty są prześliczne. Mamy do kart jeszcze takie fajne stojaczki, na których możemy sobie umieścić nasze karty, co na pewno naszym seniorom też pomoże w rozgrywce. Kojot to wyjątkowa gra karciana, która świetnie sprawdzi się jako prezent dla seniora. Łączy w sobie prostotę zasad, elementy strategii i dużo emocji, które sprawiają, że rozgrywka wciąga od pierwszej minuty. To nie tylko doskonała zabawa, ale też świetny sposób na spędzanie czasu z rodziną i przyjaciółmi. Zasady gry są proste. Każdy gracz dostaje kartę, której wartości nie widzi, a zadaniem jest oszacowanie łącznej sumy wszystkich kart na stole. Przede wszystkim gra wymaga myślenia i przewidywania, co świetnie ćwiczy umysł, ale jednocześnie jest lekka i przyjemna, bez skomplikowanych zasad. A przy okazji przynosi mnóstwo śmiechu i dobrej energii. Jeśli oglądaliście nasz odcinek z propozycjami prezentów dla kobiet, może już słyszeliście o tej marce, ale jeżeli nie, nic się nie martwcie, bo opowiem jeszcze raz o tej niesamowitej firmie Salco. Firma ta jest lokalna, małopolska, mają swoją własną warzelnię soli i działają od 1994 roku. Tutaj mamy taki zestaw pielęgnacyjny. Otwieramy nasze pudełko. I co tu mamy? Mamy woreczek z smakołykami od firmy, czyli 3 krówki z solą. I w zestawie mamy tak. Regenerujący żel do kąpieli, ten jest o zapachu trawy cytrynowej, zdrowa sól do kąpieli z olejkiem jojoba oraz zdrowa solanka do nawilżania powietrza. I już Wam o tych produktach troszkę opowiem. Bocheńska sól lecznicza jest obecnie jedyną na świecie solą do kąpieli i inhalacji zarejestrowaną jako lek. Stosowana jest zarówno w lecznictwie uzdrowiskowym, jak i terapiach domowych, wspierając leczenie wielu schorzeń.
Są to m.in. schorzenia reumatyczne, choroby przemiany materii, schorzenia dermatologiczne i ginekologiczne, choroby układu naczyniowego i układu oddechowego. Jest też zalecana w stanach osłabienia dla poprawy ogólnej kondycji organizmu. W tym zestawie właśnie mamy tą sól prawdziwą, bocheńską, która ma niesamowite właściwości prozdrowotne. Kąpiel w solance wywołuje w naszym ciele pozytywne, prozdrowotne procesy, oczyszcza organizm, aktywuje jego układ odpornościowy oraz uzupełnia niedobory pierwiastków. Tutaj mamy regenerujący żel do kąpieli, który możemy również stosować jako szampon. W swoim składzie zawiera oczywiście sól bocheńską, ale oprócz tego betainę, aloes, zieloną herbatę i mentol oraz zdrowa solanka do nawilżania powietrza. Jest to gotowy roztwór, który mieszamy w proporcji podanej przez producenta. Taki gotowy preparat możemy używać w nawilżaczach powietrza, kominkach inhalacyjnych i misach parowych. Bardzo fajnie to nawilża powietrze, więc też jest to polecane do stosowania właśnie w okresie grzewczym. Mamy tutaj w składzie m.in. jony sodu, chloru, wapnia, magnezu, jodu i bromu, więc generalnie jakby bardzo dużo prozdrowotnych działań ma ta nasza solanka. Dlatego też uważam, że to może być fajny prezent, który doda też trochę takiej zdrowotności tym naszym seniorom. Aby zadbać też o umysł naszego seniora, sugerujemy grę Ubongo. Jest to hit wśród planszówek, bardzo znana pozycja. To wyjątkowa gra planszowa, która doskonale sprawdzi się jako prezent dla seniora. Dynamiczna, wciągająca i pełna logicznych wyzwań. Rozkręca mózg i pomaga zachować umysł w dobrej kondycji, jednocześnie zapewniając mnóstwo radości podczas rozgrywki. Gra rozwija wyobraźnię przestrzenną, ćwiczy koncentrację i logiczne myślenie. To doskonały sposób na stymulację intelektualną w przyjemnej formie. Reguły są łatwe do opanowania, dzięki czemu nawet osoby, które nie miały wcześniej do czynienia z planszówkami, szybko poczują się pewnie podczas gry.
Jedna partia trwa około 25 minut, co sprawia, że gra jest idealna na krótkie spotkania z rodziną czy przyjaciółmi. Gra oferuje dwa poziomy trudności, kolorowe, starannie wykonane elementy są nie tylko estetyczne, ale też wygodne w użytkowaniu. Podarowanie Ubongo to coś więcej niż prezent. To inwestycja w czas spędzony z naszymi seniorami w gronie rodziny. Naszą ostatnią propozycją na prezent dla seniorów jest wyjątkowe wydanie dosyć kultowego komiksu, czyli Jonka, Jonek i Kleks. Wydawnictwo Egmont z okazji 50-lecia wydania komiksu oferuje takie świetne, grube tomy. Dlaczego to będzie idealny prezent dla seniora? Są to komiksy, które były wydawane na przełomie lat 70. i 80. W ten sposób możemy im zapewnić taki lekki powrót do przeszłości. Być może nasi seniorzy właśnie je czytali, na przykład swoim dzieciom, nastolatkom, a może po prostu byli fanami komiksu. Jedno jest pewne, komiksy same w sobie są świetnym pomysłem dla seniorów, bo pobudzają umysł, są łatwe do przeczytania, ale co najważniejsze, łączą pokolenia. Komiks Jonka, Jonek i Kleks to prawdziwa perełka dla seniorów, którzy chcieliby się przenieść w czasy młodości i przypomnieć sobie kultowe historie pełne humoru, przygód i fantazji. Stworzony przez Charlotte Paweł, ten klasyczny komiks z lat 70. i 80. XX wieku na nowo pojawia się na rynku w odświeżonej edycji, która zachwyca jakością i dbałością o detale. Dla wielu osób dorastających w PRL-u historie Jonki, Jonka i Kleksa były częścią dzieciństwa. Powrót do tych opowieści to podróż w przeszłość i okazja do wspominania dawnych czasów. Komiks jest lekki, pełen pozytywnych emocji i humoru, który bawił pokolenia czytelników. To idealna lektura na odprężenie. Jubileuszowa edycja Egmontu to piękne, twarde tomy, wzbogacone o dodatki takie jak niepublikowane ilustracje, ciekawostki o kulisach powstawania serii czy wspomnienia związane z twórczością autorki. To coś więcej niż komiks. To sentymentalna podróż, która zachwyci każdego seniora. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wesołych świąt!